Odpowiedź tak, nie. Zadaj pytanie i wybierz odpowiedź. jeden, dwa, trzy, cztery. Zadaj pytanie i wybierz odpowiedź. jeden, dwa, trzy, cztery. Dla tych, co wybrali jeden. Puść to. Puść to mówi o tym, żeby nie skupiać się na tym pytaniu, że w kółko to pytanie wałkujesz. Puść to, niech się samo zadzieje, odłóż to, nie wracaj do tego. To się musi zadziać samo, zaufaj wszechświatowi. Puść to, po prostu puść. To nie jest twój temat, nie teraz, nie w tej chwili. Dwa. Posłuchaj swojej intuicji. Ty już doskonale znasz odpowiedź na swoje pytanie. Twoja intuicja ci doskonale o tym mówi. Być może zadajesz to pytanie nie po raz pierwszy, tylko po raz enty. I dlatego jest to odpowiedź, twoja intuicja wie i ty dobrze wiesz. Wsłuchaj się w siebie. Trzy. Niestety, ale nie i to jest definitywne nie. Tutaj nie ma dyskusji nad tym pytaniem. I cztery. To nie jest właściwy czas. To nie oznacza nie dokładnie, tylko poczekaj. To, o co pytasz, może zadziać się, ale nie w tym momencie, nie w tej chwili, nie tu i teraz. Myśl o tym, wracaj do tego pytania i złap odpowiedni moment, a kiedy to będzie, będziesz wiedzieć. Dziękuję ślicznie i po więcej czytań zapraszam na kanał YouTube Wiedmiła.